Bohaterowie zdjęć w jakiś sposób czytają te zdjęcia i myślę, że poza jedną tutaj tylko galerią, którą nie pokazałem jeszcze osobie, która na tych zdjęciach jest, wszyscy te zdjęcia widzieli i każdy potrafił przeczytać dokładnie tą swoją sesję w taki sposób, w jaki ja chciałem, żeby to było stworzone. W wypadku tej naszej tutaj z Ewą sesji, to też chodzi o to, że to są zdjęcia, które dla niej są ważne, tak? To jak odczyta to ktoś inny, to już jest zupełnie rzecz wtórna, tak? To bohater danych zdjęć ma to czytać w taki sposób, jak on chce i to dla niego jest najistotniejsze. Chyba istotą w ogóle fotografii jest odczytywanie tego, co na fotografii widzimy. Oczywiście możemy to robić na pojedynczym obrazie, na pojedynczym kadrze, ale możemy to robić też w seriach, tak? Tak jak tutaj mamy większość to są zdjęcia, które ogląda się w jakiejś serii, tak? One pojedynczo nie są tak istotne jak wtedy, kiedy je połączymy właśnie w taką jak gdyby książkę, tak? Mamy pojedyncze strony, ale możemy to wszystko połączyć w ładną książkę. Nie wiem, ja nie skupiałem się za bardzo na tym, żeby wyszukiwać tutaj na wystawę jakiś określony rodzaj fotografii. Są jakieś takie pojedyncze zdjęcia, które jakoś tam się nie łączą, tak jak mam gdzieś tam z tamtej strony, ale w większości chciałem, żeby to było coś, co możemy gdzieś tam sobie odczytać. A kto co będzie widział, to myślę, że to od naszej wyobraźni zależy i chyba to jest najciekawsze w ogóle w fotografii. Tak myślę.
No i w ogóle w sztuce, nie? Bo właściwie rozmawialiśmy o tym też przed wystawą, bo miałeś ochotę tam jakoś tak w opisie tej fotografii dopowiedzieć, o czym jest ta wystawa.
I w ogóle w sztuce.
Ja tak troszeczkę byłem niepewny, czy warto to robić, bo też tak myślę, że najfajniej jest, jak widz sam sobie Widzi to.
Tak, Wojtek mi połowę opisu wyciął, ale jak najbardziej się z tym zgadzam, tak? Może nie o to chodzi, żeby pójść na łatwiznę, tak? Żeby oglądać te zdjęcia w taki sposób, jak ja je chciałbym, żeby ktoś oglądał, ale żeby każdy z nas przeczytał to po swojemu i to jest chyba to bardziej istotna tutaj ta część tej wystawy.
Słupów jest dużo, właściwie tam naokoło. Są biegacze, tutaj sobie jadą rowerzyści i gdybyś nie pojawił się w tym miejscu, właściwie nie byłoby tego zdjęcia, nie? Które pięknie dzieli przestrzeń, świat na takie, no właściwie dwa, robisz dwa światy. I to jest takie właśnie dla mnie, no to jest ta kwintesencja takiej uważności fotografa, który z tej rzeczywistości wyłuskuje coś, czego inni by nigdy nie zauważyli.
Znaczy jest taka koncepcja gdzieś tam fotografii, która mówi o tym, że jest coś takiego jak moment, tak? Który trzeba zauważyć i tak naprawdę od gdzieś tam doświadczenia, umiejętności fotografa zależy, żeby to widział. Ja myślę, że to każdy z nas jest obserwatorem świata i każdy w stanie jest takie rzeczy gdzieś tam zaobserwować. Oczywiście ja uważam, że w fotografii nie powinno być przypadku. Bardzo mocno w ostatnim czasie próbuję zaplanować to, co chcę sfotografować. Jedna z tych sesji nawet postanowiłem sobie ją rozrysować na kartce przed sesją. Raz, że to bardzo ułatwia pracę, tak, bo wiem, co chcę i ja już mam zaplanowany cały scenariusz takiej sesji. Oczywiście są takie sytuacje jak takie bardzo dynamiczne, jak maraton, kiedy kiedyś się nie da pewnych rzeczy zaplanować, kiedy bohater ze zdjęcia, czy bohaterka akurat tutaj Jest w jakimś określonym miejscu i czasie i no myślę, że każdy z nas jest w stanie te rzeczy zaobserwować. Oczywiście problem jest z samym robieniem fotografii. Mówi się w ogóle, że najlepsze zdjęcia robi się w momencie, kiedy odkłada się aparat. Niektórzy fotografowie robią w ten sposób, że ustawiają aparat przed sobą, ale nie patrzą przez wizjer, tylko patrzą przed siebie, żeby wszystko widzieć.
Nie używasz świateł sztucznych właściwie, tak?
To znaczy przeważnie.
Przeważnie przynajmniej. Podoba mi się to w ogóle to.
Znaczy są zdjęcia, które no, wymagają tego, tak? To są zdjęcia, gdzie światłem się pewne rzeczy wycina, ale zdecydowanie bardziej wolę pracować ze światłem zastanym. Raz, że przede wszystkim widać od razu, jak to światło się rozkłada i to jest bardzo fajne. Oczywiście powoduje to, że jeżeli to światło jest słabe, tak, to te zdjęcia są technicznie trochę słabsze, ale to nie jest dla mnie istotą zdjęcia. Tak? Zdjęcie może być źle wykadrowane, może być poruszone, może być niedoświetlone, no cokolwiek może być technicznie z nim nie tak, ale istotą jest to, co jest na fotografii. Tak? To chyba jest najistotniejsze w tym, co ja w tej chwili robię. Kiedyś bardzo się koncentrowałem na tym, żeby to zdjęcie było technicznie bardzo dobre, ale zupełnie niepotrzebnie, bo tak naprawdę wystarczy wziąć komórkę i można też zrobić zdjęcie świetne technicznie, ale które nic zupełnie nie mówi. To jest jakiś tam kadr, nie wiem, po prostu zatrzymanie gdzieś tam jakiegoś obrazu, ale nic poza tym.